Cześć, z tej strony Max z grupy Pranovus. To jest kolejny odcinek World of Tanks R.A.P.O.R.T. W tym odcinku mam dla was parę ciekawostek, informacji o nowych czołgach. Pierwszy z nich to M60 Patton. Podobny do M48 Pattona, z tym, że będzie lepiej opancerzony i wolniejszy. Prawdopodobnie będzie to 10. poziom. No, wygląda bardzo podobnie do Pattona, przynajmniej dla mnie, który no, nie jest jakiś super znawcą, znaczy może nie znawcą, nie posiadam tego Pattona 10 poziomu i nie wiem, jak on wygląda, ale kojarzę go mniej więcej i dla mnie wygląda on bardzo podobnie jak M48. Kolejny czołg to VK 7201 Löwe. No, wygląda jak Mini Mouse, czyli tam VK 9 poziomu z wieżą Lowa, Lywa, sorry. Tylko działo ma dużo większe. Według moich informacji czołg będzie posiadał działo 150 mm. No, czyli naprawdę, naprawdę potężne. No są to tylko moje domysły, znaczy może nie domysły, takie ciekawostki, które znajduję gdzieś w sieci. To jest taki blog takiego jednego dewelopera, zbiera wiadomości i udostępnia je. No i właśnie wydał newsa o takim właśnie czołgu. Wybaczcie za jakość zdjęć, są zrobione po prostu aparatem. Ktoś zrobił zdjęcie monitora, na którym są te czołgi. To jest naprawdę już tak tajne, <laughs> że chyba tajniejsze nie może być. W każdym razie zapowiadają się te czołgi naprawdę, naprawdę nieźle, szczególnie że pisze mi tutaj, że to mają być 10. poziomy. Czyli nie wiem, czy będzie jakieś rozgałęzienie, czy będą kolejne drzewka, nie mam pojęcia, to też sami możecie pokombinować, co z czym i jak. No, tylko właśnie naprawdę genialnie, no, przynajmniej ten VK 7201 Löwe wygląda naprawdę genialnie. Kolejny czołg dotyczący już patcha 8.5, w którym jest potwierdzone przez wielu deweloperów, że zostanie wprowadzona druga linia niemieckich czołgów średnich. Mam dla was newsa o Indienpanzer, czyli ósmym poziomie tejże właśnie drugiej linii czołgów średnich niemieckich. Będzie miało prawdopodobnie 90 mm działo, podobne do działa Pershinga. Słaby słaby pancerz i 750 koni mechanicznych, czyli no może być, jak na czołg lekki może być, jeszcze nie wiemy, ile waży, także no nie za bardzo mogę tam wam powiedzieć, ile Czy będzie miał dobre przyspieszenie, jaką prędkość maksymalną. Ale wygląda, no, z podwozia wygląda naprawdę jak czołg lekki. Ma pochyły pancerz, niski profil, nie za długi, tylko wieża ta podobna do Löwe, tak mi nie pasuje, kurczę, tutaj. Działo ma naprawdę długie, to jest ta 90, ale no właśnie ta wieża, jakby dano mu jakąś wieżę z E50 albo Panterki, no to na pewno też byłoby inaczej, a tak to mi się trochę kojarzy właśnie z tym wolnym, ociężałym lwem. No i to tyle. <laughs> Taki króciutki raporcik. Też nie chcę jakoś ich przedłużać, to mają być takie szybkie strzały, szybkie newsy, żebyście się jak najwięcej dowiedzieli. Jak już mówiłem, nie są to potwierdzone i pewne informacje, są to wycieki w pewnym sensie. Ja też nie daję wam gwarancji, że na pewno to, co teraz mówię, jest prawdą i pojawi się w patchu. Takie moje paplanie. W każdym razie komentujcie, subskrybujcie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!